Witam serdecznie, Lukas z tej strony. Zapraszam Was na ma mały materiał związany z moim przeżyciem, jak, jak ja z, z, zacząłem modernizować komputer swój. Poczekajcie, bo przed chwilą nagrywałem film i troszeczkę się muszę napić się. Wie, wiecie, od dawna, od pewnego czasu, yy, albo nie wiecie, od pewnego czasu zacząłem po prostu bardzo poważną modernizację komputera. Zacząłem od tego, że yy, wymieniłem kartę graficzną. Nie, najpierw, żeby to wszystko zadziałało, żebym nie miał problemów z, z mocą, yy, wziąłem po prostu, yy, kupiłem, jakby powiedzieć wam, nowy zasilacz. Zasilacz jest to podstawa, podstawowy element, który umożliwia po prostu nam zabawę z stworzeniem inaczej innych elementów. Jak dobrać zasilacz? Ja dobrałem zasilacz swój, yy, przede wszystkim cenową. Miałem ograniczoną kasę, bo też yy, troszeczkę mam inne film, film, wydatki, miałem inne wydatki, yy, więc miałem sobie wydzielony przedział pomiędzy tą kasą a tą kasą, yy, więc yy, kupiłem, powiedzmy, komputer, yy, raczej zasilacz w odpowiednich parametrach, żebym później nie miał, później nie miałbym, jakby powiedzieć, yy, braków związanych z mocą. Zasilacz dobrze się sprawuje, powiem tak. Tym bardziej, że to jest więcej zużycie prądu troszeczkę ma, bo raczej mocy ma, bo to jest na układy na podzespołach A M D K, znaczy A M D ma procesor mam, więc ja sobie musiałem sobie zdawać sprawę z tego, że yy, że że musi być komputer złożony tak i tak i tak i tak. Druga sprawa. Yy, yy, dobry system chłodzenia. Zmieniałem, później zmieniałem dobry system chłodzenia. Nie miałem najpierw tego yy, freezera. Nie za bardzo byłem zadowolony z freezera, ponieważ nie mogłem dołożyć dodatkowo wentylatora.
Kombinowałem, nie podobało mi się to, nie za bardzo mi się podobało. Teraz mam bodajże Spartana i jestem zadowolony, chociaż będzie jeszcze wymieniane w nim jedna rzecz, ale to wam mam małą niespodziankę zrobię. Raczej dwie rzeczy będą wymieniane. Ale to dopiero pod koniec wakacji, bo teraz chcę troszeczkę kasy zaoszczędzić na wyjazd. Muszę troszeczkę zaoszczędzić kasy, więc w następnym tego miesiącu nie będzie o unboxingu. Chociaż powiem szczerze, że muszę zrobić jeden materiał, który zrenderować muszę go, a mi się cholernie nie chce. Trochę za dużo jest po prostu, za dużo, za dużo było materiału, jest dużo, trzeba przejrzeć, bo to jest kilka materiałów, których trzeba po prostu wyeliminować. Ale to zrobię wam. Chcę to po prostu porządnie to zrobić w miarę. Na jakość materiału troszeczkę możecie narzekać, bo to troszeczkę jednak jak są dwie osoby, a jedna osoba, więc miejcie to troszeczkę na uwadze, ale to to później powiem. Druga sprawa, wymieniałem kartę graficzną. Oczywiście złożyłem sobie troszeczkę kasy na kartę graficzną, bo nie od razu mogłem kupić kartę graficzną. Dlaczego na przykład nie wziąłem dziewięćset siedemdziesiąt, a wziąłem dziewięćset sześćdziesiąt? Ze względów na ekonomicznych. Patrzyłem na testy w kompu-, patrzyłem na testy i jest różnica kilkudziesięciu procent w stosunku do jakości, do ceny, czyli powiedzmy, że masz sto sześćdziesiąt F P S-ów na tym karcie, na jednej, a na drugiej masz stówę, a na, na przykład sto czterdzieści, dwadzieścia F P S-ów, a dziewięćset siedemdziesiąt kosztowała bodajże tysiąc pięćset złotych, a, a dziewięćset sześćdziesiąt kosztuje dziewięćset, dziewięćset siedemdziesiąt złotych, dziewięćset osiemdziesiąt złotych, akurat serii O C. Powiem tak, że stosunek jakości ceny przeważyło na dziewięćset sześćdziesiąt, a poza tym nie zmieściłoby mi się do obudowy. To też trzeba patrzeć, czy się zmieści karta graficzna do obudowy, czy coś tam. Mam tą wersję troszeczkę mini.
Um, tutaj mamy akurat możliwość obejrzenia starego, stara, stara karta graficzna. O, zobaczcie, tutaj jest akurat dziewięćset sześćdziesiąt, to jest tam ta, a to jest moja karta stara. Zobaczcie, się śmieję, że moja karta stara jest mniejsza, większa niż ta nowa, ale jakość jest większa, a jakość, przepraszam za taki mały syf trochę, ale ja zawsze tak mam na biurku. Ja nie dbam o porządek niestety. Dobra, co tam dalej? W tym, tym miesiącu kupowałem pamięci operacyjne. Chciałbym po prostu pamięć operacyjne, bo po pierwsze to jest rozłożone na dwie, na dwie części. Pierwsza część to jest kupienie szesnaście giga ramu, druga część kolejna szesnaście giga kupić, żeby to zapełnić, żeby to w miarę ładnie chodziło. Mała sugestia, jeżeli robicie na przykład, widzicie, ja mam już dwadzieścia cztery giga ramu, proces, patrzcie, czy wam wykrywa, będzie tutaj pisało dwadzieścia cztery giga, ale może być napisane obsługiwane przez szesnaście giga. Co wtedy zrobić? W, w ustawieniach BIOSu, jeżeli macie różne częstotliwości, tak jak ja mam różne częstotliwości taktowania kart pamięci operacyjnej, musicie zmienić na tą mniejszą. Czyli na przykład macie, jak, po, jak macie na przykład yy, tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć i kolejne tysiąc i na przykład tysiąc sześćset, to musicie zmienić niestety na tysiąc sześćset obsługiwane kości RAM. Nie pójdzie wam inaczej. Uwierzcie mi, nie pójdzie wam inaczej. Po pierwsze, szybciej wtedy komputer idzie. Muszę S S D troszeczkę zmniejszyć. Coś mi tutaj za, za dużo jest rzeczy. A już widzę, co jest. Do odstrzału idzie. Wszystko idzie. Opróżnij kosz. Trochę zmniejszyło się. Coś jest nie tak. Co jest za dużo? Poczekajcie sekundę. Coś jest za dużo programów na dysku. A czemu SimCity jest tu? O. Aha. To idzie do wywalenia. Ile to zajmuje? O, trzy i pół giga. E. No i jedna.
Mm, dobra. Yy, druga sprawa, co będzie w przyszłości zrobione? Jak mówiłem, zmiana procesora na osiemset trzydzieści, osiemset, osiemset trzydzieści, osiem tysięcy trzysta dwadzieścia. Jest to porównalny procesor do i pięć, już, czyli już jest w miarę dobry do gier. I co jeszcze? Bodajże będzie jeszcze zmiana. Jeszcze dokupuję obudowę troszeczkę mniej lepszą, raczej trochę szersz, szerszą, w sensie szerszą, ale taką jak jest u mnie, troszeczkę szerszą ze względu na to, żeby te kable schować, bo mnie jednak to razi troszeczkę te kable, a ta estetyka troszeczkę dla mnie musi też być. I chcę mieć z okienkiem. <laughs> No niestety. I powiedzmy, że naj, do najbliższych dwóch lat komputer już jest taki w miarę dobry. I zmiana wentyl-, wentylatorów na procesorze. Tak, zmieniam wentylatory na procesorze na... nie powiem jakie. Subskrybujcie, komentujcie, łapeczkę w górę, do usłyszenia Wam, a to moje były małe przemyślenia.